Idziemy?
Tak. Mam torebkę z
O, z Portugalii.
Portugalii.
Z korka.
A tyle, że się troszkę zepsuło. Muszę ci tam...
Chorwacji.
Nie, z Portugalii.
Portugalii. Muszę ci tą torebkę jakoś naprawić.
I mam labubu.
I co, już minął szał na to labubu?
Nie. Znaczy, no teraz to trochę inne.
Aha. No ale fajnie.
Teraz mleczka z Rossmanna. No.
Których nie ma.
Co? Mleczka? Jakie mleczka?
Ale takie mleczka, takie jak labubu, że nie wiesz, co się trafi, ale jest tak mleczko takie do twarzy.
Mleczka do twarzy.
To smarujesz twarz losowym jakimś...
Nie, nie, nie. Kupujesz opakowanie.
A secret to
No.
Takie sekretowe opakowanie.
żelka truskawkowa z brokatem.
Znaczy kupujesz opakowanie, w którym wiesz, że jest jakiś tam, no jakiś balsam czy mleczko do pielęgnacji.
Brzoskwinia, pistacja czy...
No ale ono jest zapakowane w woreczek i jak otworzysz, to nie wiesz, jaki będzie to mleczko. W sensie jaki zapach, jakie tam...
Tylko znowu w woreczku jest wiadomo.
Ale super, to jest wspaniałe.
Jest pistacja, jest mango, jest truskawka, brzoskwinia, truskawkowa żelka,
Aha. Dobrze, postaram się zapamiętać.
śmietanka.
Dobra, no to już będę wiedział, czego się spodziewać. Jeden z tych na pewno trafię, tak? Dobra. Na której to półce leży?
Właśnie nie leży, bo w ogóle nie ma w Rossmannie, bo tu już się rzucili chyba na to.
Ale to nie! Będzie dostawa!
Nie!
Aha!
Albo zaraz wyjdzie. I wtedy dopiero nie będzie.
Rozumiem. Nieprawda, już widziałam, że stał ten stand, ale tych mleczek nie było. Czyli już były kupione, wykupione pewnie.
Jak to, gdzie to widziałaś?
W Rossmannie.
To pokaż mi.
Nie.
Może będzie, może, ale może, ale ja chciałam zobaczyć po prostu ten regał.
Ale też miałam pokazać, jak już nie było. Regał pokażę.
I musisz mi jeszcze pokazać po co, że jaka to była dostawa.
Ale kolacyjka. Oj, oj, oj. Wadzio! Pakuj go! Do Merkurego!
No.
Może ty też sobie przyczepisz do kluczyków labubu.
No marzę o tym. Labubu.
No, labubu.
Jasne. Właśnie tylko tego mi brakuje w życiu. Wiesz?
Tak. Nasze dziupaski sobie śpią.
No i dobrze. No dobra, Watson. Gdzie masz? Dobra, to zaraz tam podjadę.
Dobra, to ja czekam na przystanku.
Dobrze, <laughs> okej.
Mama chyba wejdzie tam nie, tędy. Nie jestem na górze, chyba tędy, bo nie, bo tu mamy ludzie. Ale mamy mój kluczyk. Ale te są do dyspozycji.
Co jest do dyspozycji? Spoko, Wadek, zaraz tam się wpakujemy.
Ja.
Wadziunio, o. Pff.
Jeździ nie umiesz. Tam się jechało.
Chodź, schowamy te kontenery jeszcze, zanim dziewczyny pojadą.
Tak,
A będzie ci ciężko włożyć tutaj.
Aha.
Chodź tutaj go połóż, zaraz go sobie wrzucisz. Albo połóż tam na trawie po prostu.
Tutaj? Na początek
Powiedzcie mamie, żeby sobie wzięła Władka hulajnogę.
Aha.
Ale nie ma psychy, żeby wziąć hulajnogę.
No nie ma psy. Marek jedzie z nami? Nie. Okej.
Na takich, Władek, nierównościach to uważaj zawsze. Cóż to.
Chodź, Władziunia. Hulajnogę, Władek, od razu na miejsce. Jak chcesz, to ja odjadę, żeby ci było wygodniej.
Dobra, dzięki.
Tak? Co mówisz?
No,
Tak? Dobra.